Cześć, witam Was serdecznie i dzisiaj taki troszeczkę luźniejszy materiał, backstage z pracy, którą aktualnie wykonuję i która jest prowodyrem tego, że troszeczkę mniej się dzieje ostatnio na kanale YouTube, ale nie martwcie się, nie wynika to z byle czego, bo aktualnie trwają prace nad kursem o HRV. To jest moje studio nagraniowe, <laughs> także jak widać mega profesjonalny statyw tutaj od córki pożyczony do nagrań. No i co? Pracuję sobie, bo wpadłem na ten pomysł jakoś w grudniu, bo też dużo pytań się pojawia odnośnie monitoringu, wykorzystania HRV w treningu, więc postanowiłem coś takiego zrobić. Na początku był pomysł zrobienia webinaru, ale potem stwierdziłem, że czas zrobić to naprawdę fajnie, jakościowo i przygotujemy z tego kurs online, który będzie podzielony na konkretne lekcje, gdzie będą różne odnośniki, gdzie będziecie w stanie sobie do tego wszystkiego zajrzeć w odpowiednim momencie, znaleźć interesującą Was lekcję, interesującą Was tematykę i przejrzeć. Także no, robię to teraz, nie wiem, kiedy będzie dostępny. Mam nadzieję, że w marcu gdzieś tam uruchomimy sprzedaż. Oczywiście nie będzie to za darmo, bo no, na ten moment już mam kilkadziesiąt godzin pracy w to wpakowanych, a będzie jeszcze na pewno więcej, bo dopiero jestem w połowie nagrania, jeszcze montaż tego wszystkiego i tak dalej. Więc zobaczymy. Dalej jakby, żeby pokazać Wam i dać Wam jakąś taką dodatkową wartość, to wrzucę Wam dzisiaj jeszcze w wideo jedną krótką lekcję. Jeszcze nie wiem, czego będzie dotyczyła, ale jak znacie tytuł tego filmu, a już znacie, bo to oglądacie, to będziecie doskonale wiedzieć, po co tu weszliście. No nic, taki troszeczkę filmik tłumaczący to, dlaczego troszeczkę mniej tych materiałów będzie w najbliższym czasie i jest w ostatnim czasie. Trochę mnie dojechało to nagrywanie co tydzień materiałów. Przez długi czas miałem na zapas. Troszeczkę mi się i pomysły, i te zapasowe filmy skończyły. Te, które mam w planach, wymagają dość sporego zaangażowania i przygotowania takiego merytorycznego, więc nie chcę ich robić tak po łebkach. Takich luźniejszych materiałów na razie nie mam za bardzo w głowie, więc staram się uporządkować najpierw temat z kursem HRV, a potem wracam ze zdwojoną siłą, będziemy nagrywać. Zresztą też sezon niedługo się zaczyna, więc będzie tych treści na pewno znacznie więcej takich, czy to z dworu, czy to z jakichś zawodów, na które się ja wybiorę, mam nadzieję oczywiście. No i co? I zobaczymy, co z tego wyniknie. Zauważyłem ogromną zmianę, jak przestałem robić co tydzień filmy, to od razu zasięgi momentalnie spadają na YouTube. Także to jest przerażające, aż jak trzeba być tutaj regularnym, żeby cokolwiek się działo. No a druga sprawa to też wynika z tego, że trochę mniej teraz trenuję, trochę mi spadła motywacja, bo miałem taki trudniejszy okres, gdzie takie no, kontrolne badania serca nie wyszły mi idealnie, miałem przez to holtera. Holter na szczęście wyszedł ok, ale w międzyczasie wyszły mi dość kiepskie badania krwi, które mówiłyby, że może coś być tam nie tak. Także postanowiłem trochę odpocząć. W tej chwili jestem już chyba prawie tydzień nic nie robienia kompletnie, poza oczywiście jazdą na poziomie 100-150 watów maksymalnie, gdzie przypominam, mój próg tlenowy to jest około 280.
Także też motywacja do nagrywania jest troszeczkę mniejsza. Postanowiłem dać malutkie wytłumaczenie i wrzucić Wam troszeczkę treści o HRV, z których mam nadzieję, że skorzystacie. Także wrzucam. Obejrzyjcie sobie, zobaczcie przedsmak tego, co będzie w kursie. Jeżeli jesteście zainteresowani kursem, dajcie mi znać, będziemy kombinować. Niedługo myślę, że ruszy sprzedaż i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Lecimy z kolejną lekcją. Numer 5. Metody pomiaru, czyli jak mierzyć to HRV, bo narzędzia już mniej więcej znamy. Jeszcze poznamy potem różne aplikacje, które nam w tym pomogą, ale jak ten pomiar faktycznie zrobić, żeby on był jakościowo stabilny i żeby pokazywał faktyczny stan autonomicznego układu nerwowego, bo na tym zależy nam najbardziej. Podział przede wszystkim na dwa rodzaje. Pomiar automatyczny i pomiar ręczny. Czym one się różnią? Automatyczne najczęściej są to pomiary nocne, nie wynikające, co po prostu wykonywane w trakcie waszego snu, więc nie mogą wymagać od was jakiejkolwiek czynności. To są pomiary, które najczęściej znajdziecie na przykład w zegarkach Garmina, w zegarkach Polara, w aplikacjach czy opaskach typu Whoop, Oura, Ring i inne tego typu. I tutaj znamy też kilka różnych rodzajów tych nocnych pomiarów. Po pierwsze mamy całonocny pomiar HRV w określonym interwale. Coś takiego robi właśnie Garmin. On co chyba tam kilka minut zbiera krótki pomiar HRV, następnie wyciąga z tego całą średnią. Mamy pomiary z ostatniej fazy snu głębokiego albo z fazy REM i takie rzeczy są wykorzystywane na przykład w Whoopie, w Oura Ring chyba, jeśli dobrze pamiętam, w Polarze. Oraz mamy też pomiar bezpośrednio przed przebudzeniem, czyli kilka minut zanim się przebudzicie, to ten pomiar zostaje wyciągnięty te kilka minut i uśredniony i podaje Wam jako to Waszą wartość spoczynkową danego dnia HRV. Mamy też pomiary ręczne, to są te pomiary, które najczęściej wykorzystujemy za pomocą albo właśnie pasków, albo chociażby Waszego smartfona. I tutaj metody będą praktycznie zawsze te same, no bo jest to po przebudzeniu, ale możemy wykonać je na kilka sposobów. Po pierwsze, bezpośrednio po przebudzeniu w pozycji leżącej. I na przykład jeżeli wykorzystuję do tego aplikację HRV for Training, to robię to w ten sposób, że budzę się, czuję, że się przebudziłem, chwytam telefon, odpalam aplikację, leżąc jak najmniej ruchu, telefon, odpalony pomiar, trzymam ten palec, staram się nie zasnąć, bo w momencie, w którym zaśniecie, no to ten stan czynnościowy waszego układu nerwowego się troszeczkę zmieni. No i sprawdzam pomiar, zapisuję, jeżeli się zgadza, wypełniam ankietę, lecę dalej. Możemy też zrobić to w pozycji siedzącej, czyli dopiero w momencie, w którym wy wstaniecie, usiądziecie, czy to na przykład założycie sobie taki pasek na klatkę piersiową, czy weźmiecie też znowu telefon. Po prostu w pozycji siedzącej siedzisz sobie, włączasz sobie te 2-3 minuty pomiaru na przykład, no i czekasz, jeżeli pomiar się zgadza, zapisujesz. No i mamy ten jeden z bardziej rekomendowanych, powiem później dlaczego, To jest pozycja siedząca po porannej toalecie lub nawet na porannej toalecie. Czyli wstajesz, załatwiasz swoje sprawy, już nie będziemy wnikać w to, jakie dokładnie, ale po prostu mamy wtedy pewność, że mimo tego, że dzisiaj wstaniesz o 9, jutro o 7, a pojutrze jeszcze o 4:30, to mniej więcej dla Twojego organizmu będą to te same warunki. Czyli wykonałeś pewną serię różnych czynności, które doprowadziły do pewnej aktywacji Twojego układu nerwowego i pomiar dzień po dniu, niezależnie od pory przebudzenia, będzie dość stabilny. O tym, który wybrać, to porozmawiamy sobie za chwilę. Z pomiarami automatycznymi ja mam największy problem z pomiarem całonocnym. Nie tylko ja, bo też osoby, które zajmują się na co dzień HRV, mają z tym problem. Między innymi wspomina o tym Marco Altini, czyli twórca aplikacji HRV for Training. I tutaj na tym wykresie w zasadzie mamy zebrane dane z całego chyba roku, jeśli dobrze pamiętam, pomiarów całonocnych. I ta żółta linia, która przebiega przez środek, to jest taka średnia wyciągnięta z całego roku. Jak widzicie, te pomiary przez cały rok zachowują pewną tendencję. Jeżeli sobie odpalimy na przykład moje dzisiejsze HRV z Garmina, postaram się to od razu zrobić, mam nadzieję, że się uda. O, mam. To nie wiem, czy widzicie, ale ten wykres przez całą noc tak naprawdę dosyć mocno rośnie. Z czego to wynika i jak na to wpływa? Po pierwsze, taki wygląd wykresu będzie zaburzał nam troszeczkę obraz stanu czynnościowego naszego układu nerwowego. Z tego względu, że średnia z całej nocy może wychodzić 90 milisekund, ale średnia na przykład z ostatnich 2 godzin to będzie 110 milisekund. I teraz bardziej w kontekście oceny naszej aktualnej regeneracji dla mnie będzie istotne to, co się dzieje na koniec snu bądź po zakończeniu snu. A to obniżenie HRV na samym początku snu i gdzieś tam najczęściej mniej więcej do połowy wynika po prostu z tego, że możemy nazwać to taką regulacją HRV po całym dniu. To jest moment, w którym wasz organizm jeszcze na przykład trawi kolację, w którym jeszcze uspokaja się po jakimś dniu pełnym emocji i tak dalej. I to jest moment, w którym on się jeszcze regeneruje. Więc ten moment nie powinien być brany pod uwagę w kontekście oceny waszej regeneracji, no bo to jest dopiero proces regenerowania się w nocy. Rano jak się przebudzicie, to faktycznie macie ten stan, który macie na dany dzień. Po przespanej nocy, bądź źle przespanej nocy, po prostu wiecie mniej więcej, w jaki sposób ten autonomiczny układ nerwowy jest mniej więcej zaaktywowany. I dla mnie to jest najważniejsza rzecz i największy zarzut, jaki mam właśnie do tych pomiarów całonocnych, że one w kontekście długoterminowym, czyli na przykład obserwacji całego miesiąca, Będzie bardzo fajnie pokazywało zmiany, ale w kontekście takich zmian ostrych będzie średnio pokazywało, bo teraz tak, jeżeli ja się najem na kolację, przede wszystkim późną zjem kolację, najem się porządnie, zjem sobie jeszcze do tego trochę na przykład, nie wiem, załóżmy chipsów, które będą w moim przypadku osobiście bardzo mocno obniżały HRV. I załóżmy, nie mam tego kompletnie w zwyczaju, prawie w ogóle nie piję alkoholu, ale wypiję sobie to jedno piwko przed snem. I idę spać, jest piątek, mam dużo czasu, prześpię sobie 10 godzin. Przez pierwsze godziny mojego snu moje HRV będzie bardzo mocno obniżone, to też wpłynie oczywiście na jakość mojego snu, ale przez to, że ten sen był długi, w drugiej części był bardzo fajny, jakościowy i tak dalej, to ja rano budzę się wypoczęty, zregenerowany i tak dalej i z wysokim HRV porannym, który wskaże mi na przykład Whoop, a w sytuacji pobierania tych danych z Garmina okaże się, że te wartości są znacznie niższe, bo załóżmy przez 6 godzin z mojego snu, w którym ten układ nerwowy się regulował, układ pokarmowy działał, moje HRV średnie to było załóżmy 50 milisekund, a kolejne 6 godzin rosło aż do na przykład 130 milisekund. No i nie do końca to obrazuje, jak wygląda mój stan taki po przebudzeniu. I to jest właśnie największy problem, który ja mam z pomiarem całonocnym i którego nie do końca zalecałbym korzystać. Chociaż z drugiej strony, jeżeli w Twoich pomiarach HRV chodzi Ci o to, żeby skupić się na zmianach długoterminowych, to będzie to spoko parametr. Ale jeżeli chcesz zauważać zmiany ostre, wynikające na przykład z wczorajszego treningu, z trybu życia i tak dalej, to pomiar całonocny może nie do końca wskazywać Ci, jak Ty faktycznie się zregenerowałeś, zregenerowałaś. To, co jest najfajniejsze w tym pomiarze nocnym z kolei, to teraz tak mi przyszło do głowy, o czym mogę Wam jeszcze powiedzieć, to to, że faktycznie w kontekście regulowania lifestyle'u, zastanawiania się nad tym, co na Was dobrze wpływa, co na Was źle wpływa, właśnie ten początkowy wygląd wykresu będzie bardzo dużo Wam mówił o gdzieś tam zachowaniu Waszego układu nerwowego po tym, co robiliście przede wszystkim przed snem. Czyli załóż, zastanawiacie się, czy ta kolacja, którą zjedliście, no zjedliście coś nowego, fajnie wpływa na Waszą regenerację, na Wasz sen, czy nie, to będziecie to widzieć na tym wykresie. Bo rzeczy, które będą dobrze przetrawione, że tak powiem, to tak w cudzysłowie, przez całą noc, na przykład na takim Whoopie już nie wyjdą. Czyli jak ja zjem sobie paczkę chipsów wieczorem, to ja na Whoopie, poza tym, że gdzieś tam z tych ankiet i z pomiarów długoterminowych może mi pokazywać potem w moich raportach, że faktycznie te chipsy nie najlepiej na mnie wpływają, tak tutaj w Garminie ja widzę to od razu na drugi dzień. Zjadłem wczoraj chipsy, przez północy miałem obniżone HRV.
Robię tak za tydzień, znowu obniżone. Poza tym wszystko jest na co dzień ok. No to już widzę, że jest jakaś tam pewna zależność, tylko tą zależność muszę niestety sobie sam wywnioskować. I teraz pytanie, z jakich pomiarów korzystać, jakie są najlepsze, jakie mają zalety i wady. Wrzuciłem Wam znowu tabelkę, żeby to nie zginęło, żebyście mogli do tego zawsze zajrzeć. Pokrótce sobie omówimy. Tak jak mówiłem, całą noc bardzo łatwy w interpretacji, w implementacji i oferowany natywnie przez niektóre urządzenia. O wadach już sobie całkiem sporo powiedzieliśmy, czyli cała średnia nie obrazuje porannego stanu regeneracji i jest zależny głównie od tego, co się działo przed snem, głównie te kilka godzin przed pójściem spać. Ostatnia faza snu, warunki zawsze są te same. Ostatnia konkretna faza snu, ewentualnie o konkretny czas przed przebudzeniem, też oferowany natywnie przez niektóre urządzenia, więc nie trzeba nic kombinować. Największa wada, niezbyt dobrze radzi sobie z detekcją na przykład większego przeciążenia treningowego, z tego względu, że nie będzie Wam właśnie obrazował tego, jak w trakcie całej nocy ten Wasz organizm się regeneruje, jakie tam jest HRV i tak dalej. I może być tak, że przez całą noc jest dosyć nisko, w ostatniej godzinie na przykład rośnie. I będzie to wskazywało na to, że jesteście trochę mocno przeciążeni treningiem, a ten pomiar przed przebudzeniem będzie pokazywał, że jest raczej wszystko ok. To samo jest praktycznie z tym pomiarem przed przebudzeniem. Jeżeli chodzi o konkretny interwał czasowy, to co jest ważne, to teraz pomiary ręczne leżąc. Łatwy do zastosowania, no bo nie trzeba nic kombinować, zawsze robimy to tak samo. Jest to najtańsze, najprostsze rozwiązanie, bo mówię aplikacja HRV for Training bądź kombinowanie sobie z darmowym Kubiosem i paskiem tętna. No ale niestety wymaga ręcznego korzystania z aplikacji, więc trzeba o tym pamiętać po pierwsze. Żeby zrobić ten pomiar, no jak nie zrobicie go od razu po przebudzeniu, to potem tak naprawdę przepadło, bo jak zrobicie go 2-3 godziny później po śniadaniu, to to już będzie kompletny rozjazd w stosunku do takich waszych normalnych, standardowych pomiarów. I to, co jest istotne, zależnie od tego, o której wstajecie, te pomiary mogą się trochę różnić, bo będzie inaczej funkcjonował wasz autonomiczny układ nerwowy. Jeżeli chodzi o tą wersję w pozycji siedzącej, to tu mamy te same zalety praktycznie, co w tej wersji leżąc, plus jedna mała zaleta. Mi się często zdarzało przysnąć w tej pozycji leżącej i ten pomiar też został zaburzony. Musiałem często powtarzać, bo ten palec uciekł, cokolwiek, nie? Tutaj mamy stały schemat, mamy już troszeczkę wyregulowanie pracy autonomicznego układu nerwowego względem chociażby waszej pozycji, czyli musicie wstać, usiąść, to już są mniej więcej podobne warunki. Trochę niweluje ten problem z różnymi godzinami przebudzenia, ale to jeszcze nie jest to samo. I moim zdaniem najlepsze rozwiązanie w kontekście pomiaru porannego, czyli po porannej toalecie, Też jest łatwy do zastosowania, też jest to najtańsze rozwiązanie, też fajnie obrazuje to stan regeneracji. Uwzględnia obciążenie autonomicznego układu nerwowego wynikające z pozycji siedzącej, bo też może być tak, że ten układ nerwowy będzie troszeczkę inaczej pracował w pozycji leżącej, troszeczkę inaczej w pozycji siedzącej, w szczególności w momencie, w którym jesteście mocno obciążeni treningiem. No i to, co jest dla mnie najważniejsze, to to, że będziecie mieli zawsze te same warunki, niezależnie o której godzinie wstaniecie. To, o czym mówiłem, 4:30, 9, 12, niezależnie. Macie pewien cykl czynności, który reguluje Wam w pewnym sensie pracę układu nerwowego i zawsze po tej porannej toalecie jesteście mniej więcej w tym samym stanie. Jakie jest najlepsze rozwiązanie dla Ciebie? Takie, które będzie najłatwiejsze i najrozsądniejsze do zastosowania w przede wszystkim sposób regularny, systematyczny. Czyli zastanów się, co będzie Ci łatwo robić, co będzie Ci robić łatwo przede wszystkim systematycznie, bo nie chodzi o to, że raz będziesz w stanie coś wykonać, a drugi raz nie. No i do czego masz dostęp, jakie masz możliwości też finansowe. Jeżeli chodzi o moje zalecenia do pomiarów ręcznych, to to jest bardzo istotna informacja, bo żeby te pomiary wychodziły w miarę stabilnie, w miarę klarownie, to jest ważne zachowanie kilku czynności i przede wszystkim najbardziej rekomendowany przeze mnie po porannej toalecie w pozycji siedzącej i uwaga, czasem nawet na toalecie. Czyli jeżeli się załatwicie, siedzicie jeszcze na toalecie, zróbcie sobie ten pomiar w tym momencie. Tylko nie w trakcie załatwiania się, a po, zanim wstaniecie. Układ nerwowy jest trochę uspokojony, układ krwionośny jest układ krążenia jest troszeczkę uspokojony, bo już chwilę wysiedzieliście i dopiero robicie pomiar. Pozycja siedząca, wyciszenie 30-90 sekund w zależności od potrzeb. Nie możecie zrobić tak, że usiądziecie i od razu pomiar, tylko chwilę się wyciszyć. Czas pomiaru 2 do 5 minut najlepiej. I jak nie macie możliwości, macie problem z wytrzymaniem 2 minut, jedna minuta też czasem będzie ok. I teraz wyłapywanie błędów. Jeżeli pojawi się pomiar, który znacznie odbiega od waszego baseline, o którym będziemy później rozmawiać, czyli od waszego takiego standardu zakresu, w którym się mniej więcej mieścicie, lub odbiegający mocno od samopoczucia, czyli widzicie, że HRV bardzo niskie, a wy się czujecie normalnie, wszystko jest ok, tak jak wczoraj, to wykonujemy kolejny pomiar. Jeżeli ten pomiar potwierdza ten poprzedni, no to zostawiamy, jeżeli nie potwierdza, robimy trzeci weryfikujący i zachowujemy ten pomiar, który był najbliższy jednemu z trzech, czyli dwa z trzech muszą być mniej więcej podobne do siebie. Mam nadzieję, że o metodach pomiaru już wiesz praktycznie wszystko, co potrzeba. Teraz lecimy do kolejnej lekcji, czyli porozmawiamy sobie o kalibracji Twojego baseline'u, czyli Twojego zakresu takiego standardowego do pomiarów HRV.